Witam serdecznie, Odyn z tej strony. Aha, czyli wszystko już jasne. Już wiem, czemu mi nie działa ogrzewanie. Nie ma płynu chłodzącego. I silnik się nie przegrzewał, no bo pogoda jest taka, jaka jest. Ale też no nie miało co ogrzewać tego powietrza. Dlatego wlejemy mu chłodnicowy płyn. I myk. Ale komunikat mi nie, nie wchodził. Komunikat, że nie ma płynu w chłodnicy. Cały ten płyn chyba zleciał. A nie, już jest. Ciekawe, ile muszę poczytać, ile jest płynu chłodniczego w moim, w moim tym. Nic, zatykamy to i idziemy testować. Jak tam dziadek po całej nocce. dwunasta trzydzieści. Ale jest chyba na plusie tym. Nie, nie jest na plusie, przecież nic nie odtaja. Zapalił, ale się pokrztusił trochę. Dobra, idziemy grzać, zobaczymy potem, jak nawiew działa. Co się z tym autem dzieje? Kopci jak posrane. Ale to chyba dlatego, że silnik, silnik zimny. Gołąb, co żeś ty tutaj narobił? Jestem na testowej przejażdżce. Grzeję silnik. Jeszcze mu nawiewu nie włączyłem, żeby się, żeby się nie zeźlić tak szybko. Dojadę na borki i na borkach odpalę. Niech się zagrzeje na maksa. Jestem na borkach, czyli miejsce, w którym nagrałem pierwszy odcinek. Dokładnie tam, dokładnie tam. I teraz tak, zagrzany na maksa mam i próbujemy. Zobaczmy, czy to to. Aha, pozatykane. No i jest ciepełko, czyli brak płynu chłodniczego. Sprawił, że... A czemu tu nie wieje? Co tu jest? Aha, szyby. To wyłączyć. I na maksa. I to. Wieje ciepełkiem, o to chodziło. Także uratowana sytuacja. Już się bałem, że jakaś nagrzewnica poszła czy coś. Ale nie ma co się cieszyć, bo cały płyn z chłodnicy zleciał. Nie wiem. Muszę kupić chłodnicę nową i powiedzieć mechanikowi, żeby wymienił chłodnicę, no bo... Podjechałem jeszcze pod sklep. Muszę zmienić spodenki na długie, żeby się na mnie jak na debila nie patrzyli. I idę skorzystać z mojej ostatniej deski ratunku, bo do trzeciego chyba nie uda mi się ogarnąć mechanika, żeby wymienić to. Idę kupić jeszcze uszczelniacz, spróbuję. Zobaczymy, czy to zda egzamin. Ostatnim razem zdał egzamin na dwa lata i potem się dopiero zaczęło coś dziać. Jeszcze trzy procent baterii zostały, muszę iść szybko te zakupy zrobić, bo nie mam portfela i na telefon. Dwa mu wezmę. Całe dwa mu wlałem i w dupie. Później się wymieni tą chłodnicę. Jak mi się nie uda ogarnąć teraz. Pół środki, pół środki.
Zategowywujemy i niech się dzieje wola nieba. Ale teraz jak drugi raz mu nalałem, bo jak nie, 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 nie włączałem kamery, wlałem mu drugi raz i teraz się dłużej przejechałem i mi nie spadło aż tak dużo. Nie wiem, o co to chodzi. Ja dawałem z jakiś miesiąc temu auto do mechanika i ten, i powiedziałem, żeby mi uszczelnił tą chłodnicę albo ją wymienił, ten zbiornik czy co to tam, ale kurde, no coś żaden, żaden nie potrafi. Nie wiem, czy to jest niechęć, niechęć każdego, czy po prostu się nie da, nie mam pojęcia. Pół godziny minęło i trzyma, także na razie o tym zapominam, ale i tak się idę za chwilę umówić do mechanika, tylko no zaraz zobaczymy, o której się tam zjawi i teraz webasto trzeba zobaczyć, o co tam łazi. Już się załącza, zaraz będzie hulało. No na razie tu wszystko porządnie wygląda, czy porządnie, o ile można to tak nazwać. Wszystko tu się trzyma jak należy. To się hula teraz rozhulowywuje. Wydech. Wydech chucha. O, aż zaparowało. No nic, popatrzymy tu chwilę. Może podczas jazdy on tak mocno nie wieje. Może podczas jazdy tu się coś dzieje dziwnego. No tutaj teraz dymi, no bo się wszystko nagrzewa, no to będzie parowało ta woda i tak dalej, nie? Trzeba będzie na jakiś, na jakiś ten wjechać i umocować to po prostu mocno, no bo co tu innego się zrobi? Zresztą we Włoszech nie będzie to potrzebne. Wali jak posrane gorącym. Nie wiem, to chyba podczas jazdy po prostu nie działa tak jak powinno. No. Swoją drogą, nie wiem jakim cudem, ale solar ładuje. <laughs> trzynaście. Nieźle. Panie, ty tu pilnuj, ja idę dzwonić. Dobra. Jest późno, bo jest godzina druga. Jest dwudziesty dziewiąty, tak jak widzicie. I teraz tak. Trzeciego, jak się spotkam z kapitanem przyczepą, to mu poopowiadam, a czyli to go zapytam o takie akumulatory litowo-żelazno-fosforowe. LiFePO, tak to się chyba nazywa. One są dość drogie. Nie wiem ile to tam, około dwa tysiące sto amperogodzin kosztuje. I chyba jakiś alternator wezmę większy do tego mojego busa, bo słyszałem, że te baterie są niesamowicie wydajne przy ładowaniu. Szybko się je ładuje i można je głęboko rozładować i to chyba będzie najlepsze do takiego yy, tworzenia już pełnej niezależności, nawet do obsługi komputera w prąd i tak dalej, i do streamowania też chyba będę komputer zmieniał, bo ten się nie nadaje. I zarejestrowałem się na dzisiaj na godzinę piętnastą pięćdziesiąt, jeżeli chodzi o drugą, o drugie kłucie. I o ile, o ile się będzie dało, o ile się tam nic nie zmieni, a mają tutaj teraz w tych Włoszech apogeum tego dziadostwa, to trzydziesty I teraz tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, na trzy, na cztery, na koło trzynastego, koło czternastego będę mógł już wyjeżdżać na luzie. Także git majonez. No a tak to siedzę teraz. Pranie zrobiłem jakieś głupoty tam. No i siedzę i oglądam głupiego, znaczy głupiego YouTube'a tam, wiecie, koniec internetu zaliczam. Kolejny dzień rano. I sprawdźmy, co po nocy się stało, czy zleciało trochę tej wody, czy nie zleciało. Nie zleciało nic a nic tej wody. To dobrze. Palimy dziada. Jest godzina ósma. I jedziemy na Odyńce. Wszystko ładnie, pięknie grzeje, także kryzys zażegnany na, na tą chwilę, o. Są Odyńce. Są Odyńce. Jest mój braciszek. Dzień dobry.
Dzień dobry.
I, i tak, ludzie, ja Atreksy, bo często pytacie o Atreksy, są dostępne od ręki.
Są dostępne od ręki.
I jeżeli chodzi o Deusa dwójkę i jeżeli chodzi o nową Noktę, czyli Legend,
dziesiątego stycznia, tak mówią.
tak mówią.
Tak mówią w Turcji, tak mówią we Francji.
<laughs> Tak mówią w Turcji, tak mówią we Francji. Także tyle z takich informacji. A tak to wszystkie inne detektory dostępne od ręki. Jeszcze mi czwórek nie ma, marchewek.
No,
No. W zasadzie tyle słychać tutaj. Yy, w ostatniej scenie coś tam gadałem, że jak coś to są rutusy, ale jest godzina czternasta i nie ma już rutusów. Ale spokojnie, bo już zamówiliśmy nowe, także jak coś to w w w kropka odyńce kropka p l. A ja teraz do Katowic jadę się ukuć, także widzimy się na kuciu. Dojechałem już na miejsce i na piętnastą pięćdziesiąt czekam i Multiego sobie oglądam. I jeszcze pięćdziesiąt, czterdzieści minut. No to dziabli mnie. Dziabli mnie. I pan pielęgniarz, czy tam lekarz, czy ktoś tam mówił, że facet do niego dzwonił, że dzień po kuciu był na granicy i z racji tego, że miał to, to go wpuścili i nie miał nic. Ryzykować czy nie ryzykować? Ale tak czy inaczej muszę jeszcze u kapitana bomby gdzieś tam, kapitana bomby <laughs> przyczepy. <laughs> Zrobiła się godzina dwudziesta czterdzieści i idę na szybkie zakupy, bowiem jadę na kopanie jutro.
Kieruj się na południe. Następnie skręć w prawo.
czterdzieści dziewięć minut przede mną i nie wiem czemu, ale zostałem poproszony o zakupienie piccolo, także może będzie impreza.
Jesteś z powrotem online, godzina przyjazdu została zaktualizowana.
Kto wie. Katowice nocą ze spiżową mocą.
I z naszą pomocą damy czadu dziś. Dojechałem na miejsce. Ogarniam się tutaj ze sprzęciorem, sprawdzam jakieś tam zamówienia, porady do T cztery, akumulatory do busa. O, proszę, nawet jakieś firmy się zgłaszają. Zaraz to będę wszystko czytał. I właśnie odnośnie busa, bo to jest bardzo istotne. Dobra, najpierw się tu ogarnę z tym wszystkim. Odnośnie aut, no to z Karolem tam mocno działam, jeżeli chodzi o, o busa. Nówki się praktycznie nie da dostać. Nie wiem, może wy macie jakieś dojścia. Bardzo mi zależy na kupnie któregoś z tych trzech. Najbardziej bym chyba chciał Fiata i chciałbym, chciałbym znaleźć L dwa H dwa. Nie chcę dłuższego i nie chcę wyższego. L dwa H dwa mi w zupełności starczy. Wszystko to, co ja chcę sobie tam później zrobić, to sobie zrobię. Fajnie by było mieć nówkę. Jak się nie uda nówki, to jakiś jedno, dwulatek. No ceny są coraz bardziej kosmiczne, ale no taniej już nie będzie. Trzeba sobie to powiedzieć, bo no, sami widzicie, co się dzieje z cenami wszystkiego i no szukam na gwałt takiego, raczej na gwałt, aż tak na gwałt nie, no szukam jakiejś, wiadomo, fajnej oferty. Karol tam będzie mocno działał, pozdrawiam cię oczywiście, Karol, Mercy Camper Van. Były już dwa fajne, dwa fajne, tylko dzwoniłem i się okazało, że nie mieli tego, tylko były oferty oczywiście. I jak macie konkretne, naprawdę jesteście dealerami, macie jakieś takie dostawczaki, to takie dwa tysiące dziewiętnaście, dwa tysiące dwadzieścia, teraz już to za niedługo dwa tysiące dwudziesty pierwszy, to konkretne oferty na znalezione w wodzie małpa interia kropka p l wysłał mi dzisiaj kolega jeden Sprintera za dziewięćdziesiąt siedem tysięcy netto, ale mnie Sprinter nie interesuje, bo Sprinter jest wąski, a te auta trzy są szerokie i ja mogę sobie w poprzek zrobić spanie i bardzo dużo miejsca będę miał dzięki temu, bo tutaj muszę spać, tak muszę spać, a w tych dukatach, w tym wszystkim mogę sobie tam zrobić łóżko i tam sobie po prostu spać, nie? Na pewno nie będę robił takiej zabudowy, ewentualnie, znaczy zabudowy, prysznic tam będę chciał zrobić, kibel i, i biurko, jakiś tam, chyba boiler też tam będę chciał, zresztą to, to wszystko to, to, to już tam w późniejszym czasie, ale jakby ktoś z was, e, ktoś z was był dealerem i miał takie jakieś jedno, dwulatki z małym przebiegiem, to konkretne oferty znalezione w wodzie małpa interia kropka p l. Jeszcze se saperka oglądam.
Ale ten laptop to bierze tyle prądu, że aż żal na to patrzeć. Obiecałem wam, że nie będę wam pokazywał, ale to już jest dwanaście dwa i czasami spada na jedno i jest dwanaście jeden. <laughs> Godzina dwudziesta czwarta. Jutro o szóstej trzeba wstać, bo jutro w dniu jutrzejszym kopanie. Także już zapraszam dzisiaj na odcinek z jutrzejszego kopania. Przede mną sen. Ciepło jest, na dworze jest chyba z dwa stopnie, to tutaj ta pompka łazi tyle co, tyle co nie musi i e, cieplutko w aucie. Tyle z mojej strony. Trzymajcie się. Cześć.